No witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Fortnite. No i tak, w końcu mija niedługo sezon szósty rozdziału drugiego i już za niedługo dostarczy nam nowy sezon siódmy, który już powoli będzie podchodził do gierki. Powiedziałem wam wszystkie zmiany, jakie tam będą, co mogłoby się pojawić. Większość nie znamy takich rzeczy, no ale no większość znamy. Był ten pierwszy sezon, właśnie to jest ten pierwszy zwiastun. Podpowiada nam bardzo dużo, tam widać nową broń między innymi. No i widać też tam jakąś nową przekąskę. Ja też się tak zgapiłem, żeby taka nowa przekąska jak mleko. No nie wiem, no, gdzie działała, no ale jakoś tam potem będzie działała. No i faktycznie to zaczęło na nowy sezon, a widzicie, jaki ja mam level, 84 level, a 2 dni do sezonu w poprzednim sezonie. Chyba tydzień przed sezonem wbiłem ten karnet, a dzisiaj troszeczkę słabo. No troszeczkę mało grałem w tym sezonie, tam nie, w połowie sezonu tam troszeczkę chyba mało grałem w tym sezonie. Chyba są dwie powody, albo troszeczkę mi się Fortnite nudzi, albo po prostu no nie ma po co grać, ale na tym sezonie robimy aktywny sezon, na nadzieję, że będzie słaby sezon, to trzeba będzie powoli grać dużo, bo tak przez 3 sezony troszeczkę mało grałem, czasami to z przerwy się zdarza po 2 dni tylko. Zobaczymy, jak będzie teraz. No i co, zobaczymy, jak będzie, zobaczymy, co nam dostarczy nowy sezon siódmy już za niedługo. I się ten, pogadamy sobie taki luźny odcineczek. To nie wiadomo, o który ten filmik zmontuję, czy tak znowu wieczorem, czy nie wieczorem, no zobaczymy, jak to będzie. No i oczywiście na TikToku zobaczycie zwiastun sezonu, jaki będzie, więc wyczekujcie. No ale ten sezon troszeczkę był nudny, no nie ukrywam. Troszeczkę dla mnie był nudny. Zobaczymy, jak przyjdzie następny sezon. Też podobno ma nowoczesny, może będą dużo nowości, no to na pewno będą nowości. I też się dowiedziałem, że dopiero... No, znowu będzie PS grzała, ale no to już nieistotne. Bo to praktycznie zawsze ten PS grzeje, ale właśnie za niedługo dostarczy nam nową mapę, pewnie jakieś nowe miejscóweczki. Może będzie dużo zmian, bo no coś tam będzie wyglądało, więc zobaczymy. Bo w tym sezonie troszeczkę było dużo zmian. Wskazano to za update właśnie 16.0. Zobaczymy, jak będzie właśnie, jak nam da nam nowy sezon. Zobaczymy, czy damy radę, ten sezon przeżyjemy, czy nie. No i zobaczymy, jak ten sezon nam przyniesie nam coś do gierki. No miejmy nadzieję, że przyniesie coś fajnego. Jakieś fajne rzeczy, nowe miejscóweczki może. Mam nadzieję, że troszeczkę będzie mało gigabajtów, no troszeczkę tak obstawiałbym 20 gigabajtów może max. Ale to zależy, ile będzie zmian. Przez te update'y to przez te zwiastuny troszeczkę zobaczymy te właśnie zwiastuny. Na razie wydaje mi się, że może być max na razie 5 GB, zostanie nam drugi zwiastun chyba ostateczny. No i wtedy zobaczymy, ile będzie dużo nowości, czy nie będzie dużo nowości. No myślę, że na oko tak z 15 GB będzie miał sezon, tak założę się 15 GB będzie.
Tak jak w piątym sezonie było, że było tam jakiś piasek, jakieś tam miejscówki, takie te, no to tutaj wtedy sezon piąty miał 15 GB, nie? Ale PS tak grzeje, no nie? Na filmiku by się troszeczkę mniej tak grzało, no ale no wiecie. Ten PS troszeczkę mi jest stary troszeczkę, nie? No ma pewnie 7 lat na pewno, masz tam z 5, no nie wiadomo. Napiszcie, czy u was też tak PS grzeje mocno, no tak jak gram, no to zawsze tak jest, nie? Nic na to nie wpłynę niestety. Na filmiku będzie troszeczkę mniej grzało. No naprawdę, no to masakra to jest. No niedługo trzeba kupić nowy sprzęt inny niedługo, oczywiście. PS5 jeszcze planować kupić, więc zobaczymy. Oczywiście PS5 chcemy mieć już niedługo, potem chciałem zostać też PS4, konto sobie wtedy przeprowadzić właśnie z PS-a na czwórkę, no i cieszyć się nową grafiką, potem wtedy będzie miał 120 FPS, więc no. Fajnie, tam mam chyba z max, nie wiem, mam FPS, musimy tam zobaczyć, bo tam pokazuję im, ale no nie wiadomo, ile jest teraz. Na filmiku nie będziecie widzieć tam przybliżenia, ale albo sobie zdjęcie zrobicie, wtedy sobie sami przybliżycie. No zobaczymy. No i tak, widzę, tak, znowu nic nie ma odcinku z ekipą, znaczy odcinek nie ma z osobami, dlatego że po prostu no nie chcę się dogadać. Uwierzcie mi, jakbyście grali z Szymkiem, no to nie jest takie hop siup. Naprawdę. Szukam nowych teraz przyjaciół, bo już jeden z nich mi kompletnie odpadł. Pewnie widzieliście ostatni filmik na kanale, gdzie przepraszałem Damiana, znaczy na filmie, poprzedni filmik z Fortnite, zobaczcie sobie sami, jak to wyglądało. No i cóż, no. Trzeba by trzyć powoli po swojemu, jak to praktycznie zawsze. A cóż. No i szukam na pewno też nowych osób. Mam w ten sposób znaleźć kolegów, więc zobaczymy, czy też będą chcieli ze mną nagrywać. No, mam taką nadzieję. No i zobaczymy, ale to do tego droga jest bardzo daleka, więc no. O, już troszeczkę się PS uspokoił, więc będzie troszeczkę słabo słychać. Czy tam nawet mniej. No i zobaczymy, co ten nowy sezon nam przyniesie nowego faktycznie. Bo powiedziałem praktycznie dużo, dużo, dużo nowości. Więc no. Więc no, mam nadzieję, że w nowym sezonie będę montował troszeczkę wcześniej filmy, bo nawet te sezony montuję troszeczkę wieczorem. Wieczorem troszeczkę mam więcej czasu na montowanie, teraz troszeczkę wcześniej montowałem troszeczkę tak o 15 może, teraz to już montuję o 20, bo praktycznie dużo czasu wtedy mam. No ale wiadomo, no jak to, dlatego, że jak się cały czas ogląda YouTube, no to wtedy się dziwię, jak to jest, nie? Więc no.
Napiszcie, jak wam ten sezon się podobał, to mi się bardzo podobał, ale szczerze tak mało grałem w nim sezonie, bo Kenon mam dopiero 84 mam, więc no. 84 mam. No, nie będę powoli przenudzać, no taki zwykły odcinek, luźny, coś pogadankowy. I jutro też będzie ostatni odcinek w sezonie, dopiero będzie. No chyba, że zrobimy tak, że to coś będzie coś nowego. Więc to może być ostatni odcineczek o, ale Predatory. Ty wilki. Okej. Ale może to być faktycznie ostatni, może to miał ostatni odcinek w tym sezonie, co wy na to sądzicie? Podziękowanie, możemy podziękować ten sezon. Więc no, zobaczymy. Ale w samym starcie już wam powiem, że chciałem wam podziękować za ten nowy sezon, bo fajnie się bawiliśmy w nowym sezonie. No bo może poniedziałek, że coś nowego z Fortnite, czy coś z Rocketa, może nagram coś takiego. Bo jeżeli mamy dużo nowości, no to po co nagrać to daily, nie? Mini takie daily z Fortnite'a, więc no to już możemy powiedzieć, że już podziękować, bo bym chciał za ten nowy sezon. Fajnie się troszeczkę bawiliśmy w sumie w nowym sezonie. No jeżeli będzie dużo nowości w nowym sezonie, no to na pewno będą fajne challenge, może wymyślimy jakieś fajne challenge. Bo w każdym sezonie chciałbym jakiś challenge fajny, no i może nam się uda jakiś challenge wykorzystać, zobaczymy. Więc jak to jest, jak to będzie, to zobaczymy jeszcze, zobaczymy, czy będzie odcinek Fortnite'owy o jutro. No raczej no mam dużo nowości, jeżeli coś się fajnego pojawi, coś fajnego, to wtedy no będzie Fortnite. Ale w zasadzie podziękował wam bym chciał za ten nowy sezon, bo się fajnie bawiliśmy. Aha, no spalić, nie? No i co chciałem wam podziękować za ten sezon, fajnie się na pewno bawiliśmy. No i to było na tyle tego odcinka. No chyba nawet, no nawet, zrobimy za ten Fortnite, no bo wiecie. Po prostu mam tyle nowości, że raczej nie będziemy nagrywać jutro Fortnite'a, tylko jutro będzie coś innego na kanale. No więc Fortnite będzie dopiero we wtoreczek. Dopiero we wtoreczek. No i potem też tam... Ale hedzik. Jeżeli będzie coś fajnego, to wymyślimy jakieś tam fajne challenge, żeby troszeczkę urozmaicić tego Fortnite'a. Więc na pewno coś się fajnego pojawi. Ja bym chciał wam serdecznie podziękować za ten odcineczek. No i cóż. No, to możemy zrobić tego Rocketa. Już mam nagrany odcineczek z Rocketa, bardzo długi. Bo za niedługo powrócę do tych takich dłuższych troszeczkę odcinków, może coś z Fortnite'a. Bo chciałbym serdecznie powrócić, żeby troszeczkę było dużo gameplay i to zobaczymy dopiero w nowym sezonie. A ręka się restartuje dopiero w 22 czerwca, więc no troszeczkę nam czasu zostało. Ja potem odcinki będę sobie wbijał, karnecik będę sobie wbijał raczej. No ale.
Może to jest taki mini gameplay, co wy na to. Wiecie, dajcie znać, czy byście chcieli też naparzankę w ogóle. O, to też takie istotne. Bo nie, może jednak zrobimy odcinek z naparzanki. A może to zrobimy Fortnite, to no nie wiem właściwie. No bo chciałem nagrać ten odcinek z Rocketa, albo nie, jeszcze to będzie Fortnite. Zrobimy naparzankę, jednak jeszcze nie ma podziękowania w tym sezonie, dopiero będzie jutro. No i Rocket będzie w środę, no i potem tam będzie troszeczkę Fortnite'a dużo. Więc będzie fajnie troszeczkę urozmaicenie. Bądź nigdy nie robiłem gameplaya na tym, na naparzance. Ale zrobimy chyba w tym sezonie. No, czyli zrobimy jutro chyba jednak jeszcze Fortnite'a. W środę będzie potem Rockecik, w czwartek zrobimy coś tam jeszcze Fortnite'a, Fortnite'owego, coś zrobimy. No i będzie fajnie. No do następnego odcinka już chyba popatrzcie, co? Cześć.